Wygraliśmy dziesięcioma bramkami. Myślę, że jest to dobry wynik. Dobre rokowania na przyszłą drugą rundę, także jesteśmy dobre myśli.
W pierwszej połowie zaczęliśmy dosyć dobrze, zaczęliśmy w ogóle mecz, rzucaliśmy celnie, broniliśmy w miarę dobrze. Odskoczyliśmy na kilka bramek, ale potem znowu nasze indywidualne błędy i słaba obrona pokazały to, że nie jesteśmy jeszcze dobrze przygotowani na ten mecz i przeciwnik zaczynał nas doganiać. W drugiej połowie na początku też jeszcze się trzymaliśmy, ale potem już zabrakło sił i przeciwnik zwyciężył.
Emocje były do pierwszej połowy. Pierwsza połowa wyglądała słabiej w obronie. Dużo błędów popełnialiśmy, stracone piłki, głupie błędy i stracone stuprocentowe sytuacje, ale w drugiej połowie myślę, że poprawiliśmy to, co mieliśmy do poprawienia i było dużo lepiej.
W drugiej połowie już nie daliśmy rady, fizycznie już nam przeciwnik odskoczył, biegali, oni mieli więcej sił, więcej zmian robili. Nie byliśmy dobrze przygotowani fizycznie na pewno do tego meczu.
W dużej mierze obrona i to, to stuprocentowo obrona. Obroną się wygrywa mecze, więc... <laughs> więc myślę, że to była obrona i dyspozycja wszystkich zawodników dobra.
Mocnych stron za dużo tutaj nie było, nie wiem, co mogę powiedzieć, to chyba kibice i trenerzy muszą powiedzieć. A słabe to wydaje mi się, że obrona, nieszczelna obrona i błędy w ataku. Wyrzucane piłki w aut, nietrafiane sytuacje, to chyba tyle zadecydowało.
Wydaje mi się, że były, były to dwie różne połowy. No, w pierwszej połowie bardzo słabo zagraliśmy i w, zarówno w obronie, jak i w ataku. Yy, druga połowa już była lepsza. Yy, doszliśmy nawet na trzy bramki, no nie udało się. Przegraliśmy to spotkanie. Słabą stroną na pewno było, yy, była trochę obrona, no bo yy, taki zawodnik jak yy, Łukasz Stotko, yy, mający dwa metry, yy, nie może wchodzić na sześć metrów i rzucać sobie całą, całą bramkę. No, trzeba, do takiego zawodnika trzeba po prostu wyjść.
Zaczęliśmy słabym spotkaniem z Piotrkowem od remisu. Później z Przemyślem pokazaliśmy dobrą, dobry handball, z Głogowem też prowadziliśmy wysoko, gdzie w końcówce troszkę niepotrzebnie żeśmy to roztrwonili. Głogów nas doszedł na chyba trzy bramki, niepotrzebnie, mogło skoczyć się wyżej, ale najważniejsze cieszy, że wygraliśmy ten turniej.
Z mocnych stron no na razie wydaje mi się, że w miarę w drugiej połowie zaczęliśmy grać lepiej w obronie i no i w ataku też ta gra się lepiej kleiła.